Cześć, witam Was serdecznie z województwa kujawsko-pomorskiego, niedaleko Bydgoszczy. Jestem tutaj na zaproszenie kilku wędkarzy, którzy poprosili mnie, żebym sprawdził im jeziorko, jak wygląda dno i co tam pływa. Jeziorko jest nieduże, około piętnastu hektarów. Dookoła jest obrośnięte, jest bardzo dużo powalonych drzew, praktycznie zero pomostków. Dojazd jest praktycznie tylko z jednego miejsca, więc to jest takie dla nich wyzwanie, żeby tam połowić, ale chcieli sprawdzić, co tam po prostu widać. A więc przyjechałem, chcę tam wykonać trzy nurki i zobaczymy, jaki będzie efekt. Chciałbym Wam serdecznie podziękować za to, że jesteście ze mną, że komentujecie, lajkujecie, oglądacie. Dzięki temu kanał się rozwija. I mam dla Was mały prezent. Z racji tego, że większość moich oglądających są to wędkarze, więc postanowiłem Wam sprezentować Więc postanowiłem Wam sprezentować taki oto kołowrotek. Jest to kołowrotek spinningowy. Myślę, że będzie Wam się taki prezent podobał. Żeby go, żeby go otrzymać, wystarczy być moim subskrybentem i napisać jakiś komentarz. Rozwiązanie albo wyłonienie zwycięzcy będzie po tym oto filmem. I oczywiście komentarz trzeba napisać też pod tym filmem. Także zachęcam do komentowania. Myślę, że taki kołowrotek Wam się przyda. A jeśli nie jesteś wędkarzem, to może masz kogoś, komu mógłbyś go sprezentować. Także ja dziękuję jeszcze raz Wam za to, że jesteście. I co? I widzimy się pod wodą. Plan jest taki, że płyniemy teraz na drugą stronę i tam zaczynamy nurkowanie. Przeprawa się udała. Ubieramy maski, aparaty do dzioba i idziemy w dół, bo tu się zaczynają drzewa i już jesteśmy blisko drugiego brzegu, więc może coś tam na nas czeka. A może i nie. Powiem Wam szczerze, że nawet nie znam nazwy tego jeziora. W tym przypadku jest mi to niepotrzebne. Dobra, skupmy się na tym, po co tutaj przyjechaliśmy. Po zejściu pod wodę trafiliśmy na mocno opadający brzeg, do głębokości nawet dziesięciu metrów. Takie mini skarpy. Nie liczyłbym na fajerwerki, ale chciałbym, żeby to jezioro czymś mnie zaskoczyło, biorąc pod uwagę, że jechaliśmy taki kawał. No to tutaj to mnie Wojtek zaskoczył i to nawet nie wiecie jak. Patrzcie, co on trzymał w łapie. Żaba, tak? Żaba. Aż samo ciśnie się na usta. Pocałuj żabkę w łapkę. Cmok, cmok, cmok. No czy jakoś tak. Co ona tutaj robi, ja się pytam. Tym bardziej, że to nie mała głębokość. Dajcie znać, co to za płaz.
Mamy konkreta w końcu, dość przyzwoity szczupak. Długość to około siedemdziesięciu centymetrów. Ciężko zmierzyć tego stwora, bo jest płochliwy nocą. Za to za dnia twardziela udaje. My w dalszym ciągu jesteśmy na głębokości około siedmiu metrów. Temperatura wody w granicach pięciu stopni. Ciężko spotkać ryby o tej porze roku. Nie wiem, gdzie są. Przecież nie zakopały się pod ziemię. Chociaż w sumie... Patrzcie, kolejna żaba. <laughs> Jak spindala. Ta pierwsza wyglądała tak inaczej, natomiast ta tak swojsko. Wiele widziałem pod wodą, ale żaby? Człowiek się uczy cały czas. Był i go już nie ma, poszedł sobie. I zostawił mnie z jazgarzem. Dobra, zadowolę się tym maluszkiem z rodziny okoniowatych. Na tym spadzie jest dość twarde dno i tak praktycznie przez cały czas. Przyszedł czas na zmianę głębokości. Może tu coś spotkamy. W tym miejscu zaczęło się muliste dno. I mamy krąpika. To już jest prawdziwa przeginka. Żaba na głębokości trzynastu metrów? Weźcie mi to wytłumaczcie, proszę was. Co ona tu robi? Oprócz tego, że skitrała się w muł. Już chciałem sobie popylać dalej, a tu Wojtek zauważył tego dżentelmena. Piękny pasiak. Co on ma na łbie, widzicie to? Dziadyga miał trzydzieści siedem centów. Tak, tak, tu się nie oszuka. Miarka prawdę ci powie. <laughs> Głębokość piętnaście metrów. Zwróćcie uwagę na dno. Dotychczas spotkałem takie dołki w dwóch jeziorach i w tych zbiornikach była duża populacja karpia i suma. Ciekawy jestem, czy to zrobiła ryba? Jak tak, to jaka? Może kiedyś rozwiążę tą zagadkę poszeszyla.
Nóweczka. Ta też jakaś dziwna. Wiecie, co to za gatunek żaby? Na tych spadach spotykamy liczne kamienie i oczywiście, jak wspomniałem wcześniej, twarde dno. Jak na razie to krucho z rybami. Trochę się tego spodziewałem, patrząc na tą temperaturę wody. Dobrze, że chociaż drobnicę spotykamy. Żeby nie ona, to byłoby tu pusto. Kolejna siedemdziesiątka. No może sześćdziesiątka piątka. Idzie rak, niebo rak, jak uszczypnie będzie znak. Dzieciństwo mi się przypomniało. Linek, a z prawej strony nadciąga burza piaskowa i linek został pochłonięty. Ewidentnie widać, jak coś płynęło przed nami. Zwróćcie na te zamulenia. Świeżynka. Jesteśmy w kolejnej części jeziora. Głębokość również piętnaście metrów. I również mamy takie same dołki, jak wcześniej. Piękniś. Taka mocna czterdziestka.
Brat z taśmy, podobna wielkość. Za dnia zapewne tworzą piękną ławicę, w nocy zaś okonie często spoczywają na dnie lub konarach oraz kamieniach. Najzwyczajniej w świecie sobie śpią. Piękna trzydziestka. Korzystając z okazji, że przez kilka chwil będzie można jarać się garbusami, podzielę się z wami jedną moją myślą. Mimo to, że woda jest wciul zimna, ciężko spotkać ryby. Rośliny przechodzą w stan gnicia, a do tego jeziora wyglądają, jakby były wymarłe. Lubię taki stan rzeczy, ponieważ wiem, że po takich dniach przyjdą dni, w których woda zacznie robić się cieplejsza i jeziora powolutku będą wstawać z kolan i każda mała ławica będzie cieszyć i każdy napotkany szczupak będzie sprawiał, że mordka będzie uśmiechnięta od ucha do ucha. I to jest właśnie ta moja myśl. Mały wojownik. Jak widać, rośliny przygotowują się do tego, aby zgnić, a na wiosnę powstaną jak feniks z popiołu. Te żaby rozwaliły mi system, aż mi się Windows zawiesił. Młode leszcze.
A ja myślałem, że kiełbie to tylko w rzekach można spotkać. A jest to gatunek słodkowodnej ryby karpiokształtnej z rodziny karpiowatych. Ciekawe, co? Niegdyś chętnie spożywany ze względu na bardzo smaczne mięso i łatwość złowienia. Bardzo popularny jako przynęta na ryby drapieżne. Musimy kończyć tą podwodną eskapadę i czas wracać do domu. Mam nadzieję, że wywiązałem się z powierzonego mi zadania. Chociaż za wiele ryb nie spotkaliśmy. Z drugiej strony, to, że nie spotkałem, to nie znaczy, że ich tam nie ma. No taki okres ciężko z rybą. Natomiast wiemy, że jezioro ma dość ostre spady oraz twarde dno do dziesięciu metrów głębokości. No i te żaby. Zbieramy po worku i wychodzimy. Przypominam tylko o komentarzu pod filmem, jeśli byście chcieli wziąć udział w losowaniu. Kołowrotek czeka na jednego z Was. Dla sprostowania rozstrzygnięcie konkursu w następnym odcinku. Jeszcze raz dziękuję i widzimy się w następnym odcinku. Cześć! Jeśli podobają Ci się moje filmy i chciałbyś wesprzeć mój kanał, bym mógł się rozwijać, bym mógł docierać do większej ilości jezior, to możesz to zrobić za pośrednictwem portalu Patronite. Jak to zrobił Marek, Filip, Paweł, Mariusz i Tomasz, którym serdecznie dziękuję.